Hej dziewczyny, z tej strony Kasia z Odchudzania z Kate i dzisiaj powiem Wam o takich najgorszych błędach podczas odchudzania, które powodują, że nie chudniecie albo jest Wam bardzo ciężko. Dzisiaj poruszę właśnie te tematy, no i daj znać, czy jesteś jedną z tych osób, które właśnie popełnia te błędy. Jeżeli oglądasz mnie pierwszy raz, to mam na imię Kasia i sama schudłam 15 kg w 5 miesięcy bez żadnych diet i bez żadnych ćwiczeń. Dosłownie nie odstawiałam nic i tego właśnie też uczymy nasze podopieczne, więc jeżeli chcesz być jedną z nich, to zapraszam. Więc nie przedłużając, taką pierwszą z najgorszych rzeczy, które możecie robić, to słuchać wszystkich. Bo wiadomo, w internecie jest bardzo dużo informacji i Wy próbujecie przyswajać każdą informację, jakby wcielać ją w życie i to po prostu powoduje taki jeden wielki chaos i Wy nie wiecie po prostu, co zrobić, nie wiecie, co z czym połączyć, żeby było dobrze, żeby schudnąć. Zaczynacie cały czas nowe rzeczy, więc zaprzestańcie, <laughs> bo to jest najgorsze, co możecie zrobić. Najlepiej znaleźć sobie taką jedną osobę, która najbardziej do Was przemawia i po prostu iść tą drogą, o której ona mówi. Wiadomo, jeżeli są to mega restrykcyjne diety, bardzo nie polecam. Zawsze dieta czy taki plan działania musi być dostosowany do Was, dlatego że jeżeli nie będzie, jeżeli to Wy się dostosujecie do diety, to po prostu nigdy Wam się nie uda. Przysięgam, bo jeżeli jecie jakieś rzeczy i te rzeczy nagle znikną z Waszego życia, to i tak prędzej czy później do nich wrócicie. A to nie chodzi o to, żeby po prostu być cały czas na diecie, żeby trzymać się 100% diety, żeby odmawiać sobie wszystkiego, no bo jednak jedzenie jest jedną z większych przyjemności w życiu, więc szkoda by było z tego nie korzystać. A jeżeli odstawiacie właśnie na dłuższy czas jakiś tam produkt, to w pewnym momencie przyjdzie gorszy czas i po prostu rzucicie się na ten produkt. Dlatego ja nigdy nie polecam odstawiać w 100%. Może zmniejszyć faktycznie ilość, ale żeby na przykład chlebek albo słodycze pojawiały się w Waszym planie. No więc znajdźcie sobie taką osobę, która najbardziej do Was przemawia i słuchajcie się tej danej osoby i podążajcie za tym, co ona mówi. Tylko nie, jeżeli są to takie turborestrykcyjne i niskokaloryczne diety. Drugą rzeczą jest wprowadzenie albo zwiększanie ilości danych produktów, zdrowych produktów, na przykład orzechów, awokado. To awokado się w ogóle kojarzy ze zdrowym odżywianiem i ludzie zaczynają jeść awokado. Oczywiście awokado jest bardzo zdrowe, ale jest bardzo kaloryczne, ma bardzo dużo zdrowych tłuszczy. No, warto je jeść, no ale nie w za dużej ilości. W każdym razie orzechy. Jeżeli zwiększacie ilość takich orzechów, zaczynacie ich jeść więcej, no to wtedy po prostu staje się to problematyczne i tak naprawdę malutka ilość orzechów, nawet nie garstka, tylko kilka orzeszków nawet może mieć 100 kalorii, więc ostrożnie z tym. I suszone owoce. Słuchajcie, suszone owoce, jeżeli na przykład też taka ciekawostka ode mnie, jeżeli macie problem z wypróżnianiem się, to weźcie sobie jedną śliwkę, suszoną śliwkę i popijcie ją wodą i przysięgam, że to jest po prostu złoto, naprawdę. W każdym razie też wiadomo, no trzeba zadbać o podstawy, no bo to też znikąd się nie bierze, tak? Wracając, suszone owoce, na ogół nie polecam ich jeść jako przekąski, bo suszone owoce zazwyczaj są nie suszone, a smażone w cukrze.
I to tak się tylko wydaje, na przykład żurawinka jest smażona w cukrze, więc ostrożnie, te produkty też są bardzo kaloryczne. Nie polecam w ogóle ich kupować, chyba że faktycznie macie problem z wypróżnianiem się. Trzecią rzeczą jest wprowadzanie wszystkiego naraz, czyli na przykład wprowadzacie dietę, wprowadzacie ćwiczenia, odstawiacie wszystko, czyli nie wiem, cukier, normalne obiady, zaczynacie gotować dla siebie oddzielnie, dla rodziny oddzielnie. No, takie diametralne zmiany i tak samo wprowadzacie właśnie ćwiczenia, gdzie wcześniej w ogóle nie ćwiczyłyście. Dlaczego to jest złe? Dlatego, że w pewnym momencie Was to przytłoczy i jeżeli wypadniecie z toru z jedną rzeczą, to wypadniecie z kolejnymi, czyli po prostu nie pójdziecie na jeden trening, to już po prostu wszystko się zawala, to w ogóle nie ma sensu. Wcale tak nie jest i ja w ogóle właśnie nie polecam wprowadzać wszystkiego naraz, tylko na początku ogarnijcie jedną rzecz, a później po prostu drugą. Jeżeli oglądacie mnie już dłuższy czas, to też wiecie, że ja schudłam bez ćwiczeń. Oczywiście były próby ćwiczeń, było chodzenie na siłownię, było bieganie, ale to nie dawało żadnych efektów, dlatego że bardzo szybko to kończyłam. Jak ogarnęłam dopiero pierwszą rzecz, czyli odżywianie, i odżywiam się dobrze teraz, no to zaczęłam ćwiczyć i teraz ćwiczę bardzo regularnie, więc na początku po prostu skupiłam się na jednej rzeczy, później na drugiej. Oczywiście jeżeli chcecie bardzo szybkich efektów, krótkoterminowych i powrotu do punktu wyjścia, jest to znakomity pomysł. <laughs> Ale jeżeli patrzycie na to tak jak my długoterminowo, tak żeby nie spotkać się z efektem jojo, bo nikt nie chce efektu jojo, no to właśnie warto wprowadzać to wszystko po kolei. Zanim przejdziemy do czwartej rzeczy, chcę Ci powiedzieć, że właśnie wystartowałyśmy ze styczniową metamorfozą. Więc jeżeli potrzebujesz pomocy, potrzebujesz takiego pełnego wsparcia, prowadzenia za rękę, potrzebujesz planu, który jest 100% dopasowany do Ciebie, tak żebyś jadła to, co lubisz i w ogóle nie ćwiczyła, bo u nas 95% dziewczyn w ogóle nie ćwiczy, no to zapisz się po prostu na styczniową metamorfozę, umówimy się na rozmowę. Ale oczywiście wcześniej dam Ci więcej informacji, więc jeżeli chcesz dołączyć, to albo skomentuj styczniowa metamorfoza i się do Ciebie odezwę, albo najlepiej by było, <laughs> żebyś się do mnie odezwała właśnie na Instagramie i na Instagramie już Ci dam bezpośrednią odpowiedź. Uwaga, liczba miejsc jest ograniczona, więc im szybciej się zapiszesz, tym lepiej dla Ciebie. Czwartą rzeczą jest zwiększanie posiłków, zwiększanie nie porcji posiłków, tylko ilości posiłków. Czyli na przykład, jeżeli jecie 2, 3, 4 posiłki w ciągu dnia i zwiększycie do 5, to nie jest to dobre. Jest to bardzo ciężkie do przestawienia się, bo jest i więcej gotowania, i więcej czasu na to wszystko poświęcić, na jedzenie. Więc to też jest bez sensu wmuszanie w siebie, bo jeżeli na przykład jecie 3, to to jest bardzo okej.
To, co ja Wam polecam, to to, żeby obliczyć swój deficyt kaloryczny na stronie Calorie Calculator na przykład. Tutaj niżej podlinkuję i podzielić sobie na ilość posiłków, którą jecie w ciągu dnia. I to jest w ogóle zarąbiste rozwiązanie, bo tak naprawdę każdy posiłek będzie miał tyle samo kalorii, będziecie najedzone, nie będziecie musiały nie wiadomo ile szukać. Możecie brać na przykład przepisy z Instagrama, mojego Instagrama, z TikToka, z moich foodbooków, bo w moich foodbookach właśnie są, teraz od razu powiem, że wychodzą nowe foodbooki, 14 niskokalorycznych polskich obiadów i jeszcze przepisy z airfryera, że zrobicie po prostu jeden konkretny posiłek, wrzucając wszystko do airfryera, ale też możecie skorzystać z całego zestawu foodbooków, czyli śniadania, obiady, fit desery, kolacje, fit fast foody. No i każdy tam przepis ma 400 kalorii. W nowych też będzie każdy przepis miał 400 kalorii. No w każdym razie to też jest spoko rozwiązanie, bo tak naprawdę nie musicie nic liczyć, macie wszystko podane w sztukach i jedyne co, to robicie po prostu według przepisu. Więc to też jest mega spoko rozwiązanie. Jeżeli chcecie skorzystać, to też podlinkuję na dole. No ale ważne jest to, żeby rozłożyć sobie kaloryczność na kilka posiłków i trzymać się tego. To jest naprawdę ogromne ułatwienie, bo jeżeli na przykład Wasz przepis jeden będzie miał 320 kalorii, następny 580, to po prostu można się pogubić. Ułatwiajcie sobie życie i trzymajcie się tego. Nie musicie liczyć kalorii. Ważne, żebyście po prostu też nauczyły się danego schematu, o którym mówię w innych filmach, to też podlinkuję wszystko na dole, więc możecie sobie zajrzeć do moich innych filmów. Ale zawsze wszystko dopasowuj do siebie, po prostu wszystko, wszystko, wszystko. Jeżeli pracujesz na zmiany, to też dopasuj to na zmiany, do zmian. Daj znać koniecznie w komentarzu, czy jesteś właśnie jedną z tych osób, które popełniały te błędy, może o czymś nie wiedziałaś, to szybciutko pisz na dole. <laughs> No i co, bardzo Ci dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeżeli chcesz dołączyć do naszej cudownej społeczności kobiet, które mają jeden cel, które chcą schudnąć raz na zawsze, chcą być szczęśliwe, to koniecznie zasubskrybuj ten kanał, no i dołącz do nas. To wszystko z mojej strony. Widzimy się w następnym filmie. Buziaki!